Witam, mam do sprzedania Peugeota 5008, auto 2016 rok, 1.6 HDI 8-zaworowe, 115 koni. Auto jest w automatycznej skrzyni biegów, klasycznej, nie półautomacie. Fajna wersja wyposażenia, 7-osobowe, 152 tysiące kilometrów ma przejechany samochód. Bardzo czysty, bardzo zadbany, nieporysowany, niepoobijany. Bardzo fajnie się prezentuje, dwa razy opony. Zima, lato w dobrym stanie. Z wyposażenia światła LEDowe, to już jest wersja półliftowa, ta nowsza. <clears throat> Czujniki parkowania przód, tył, wersja Style. Automatycznie składane lusterka boczne po zamknięciu i otwarciu samochodu. Automatyczne wycieraczki, panorama dach.
24 lutego na portalach społecznościowych publikować wpisy pochwalające wojnę, a także przemoc wobec obywateli Ukrainy ze względu na ich narodowość.
Tempomat, wielofunkcyjna skórzana kierownica. System wspomagania jazdy na pasie, utrzymania samochodu na pasie, nawigacja, komputer pokładowy polskojęzyczny, sterowanie audio telefonem z kierownicy, dwustrefowa klimatyzacja,
Usłyszał zarzuty, do winy się nie przyznał i wyjechał. Potem udzielał się w białoruskich i rosyjskich mediach i według ABW powielał propagandowe i prokremlowskie przekazy. Grozi mu do 5 lat więzienia. Kiedy sąd
bluetooth, możliwość ręcznej zmiany skrzyni biegów, bardzo dużo różnych schowków, podłokietników, szuflad. Panorama dach jest elektrycznie zasuwana automatycznie, pełna elektryka szyb, lusterek, lusterka, tak jak wspominałem, boczne składane, rolety w drzwiach, nawiewy z regulacją siły nawiewu na tylne fotele, stoliki, fotele każdy z osobna regulowany, przesuwany, składany, możliwość zrobienia pionizacji, możliwość złożenia ich zupełnie na płasko. 2016 rok, 152 tysiące przebiegu, auto parę miesięcy temu przyjechało z Francji. Delikatne naprawy lakiernicze były, bez żadnych poważnych jakichś dzwonów, nie wiadomo, tego typu historii. <clears throat> Zdjęcia są do wglądu. Cena 51 900, auto ubezpieczone, opłacone, przegląd techniczny OC, bardzo ładne felgi, skrzynia pracuje fajnie, silnik pracuje bardzo dobrze, nie kopci, nie dymi. Po serwisie olejowym, po wymianie rozrządu. Telefon, więcej szczegółów w ogłoszeniu, zapraszam.